Hejka widzowie, z tej strony Zacka, to kolejny odcineczek z Brotato. Takie szybkie przywitanie. Dobra, kim dzisiaj gramy? Iluzjonista. Nie, on już był. Gardener. O, pan ogrodnik. Zaczynasz z jeden ogród. 20% szans, kiedy podnosimy pick-upa, żeby przyzwać takie... Boże, co to było? Plant. Roślinkę, która strzela kolcami, cierniami i skaluje się od zbierania. 15% szans, kiedy... O! O, drugi tier, okej. 10 ten trzeci tier. Czwarty tier, ok. Plus 36 modyfikacje obrażeń są zmniejszone, modyfikacje prędkości ataku są zmniejszone, plus 20% obrażeń wroga, modyfikacje inżyniera są zmniejszone. Jest to inżynieria. A ja zaczynam z jakimś zbieraniem, prawda? Co my tu mamy? O kurde, to jest fajne. Ale chyba lepsze by... No nie no. Nic innego jak te nożyce to raczej nie... Nie można nawet wziąć, bo będzie lipa. Dobra, ja zaraz... Dobra, idziemy sprawdzić, jak może się zrespi jakiś... O, przyzwał się. Jaki fajny. Taki... Nie wiem, który to tier, tam było drzewo, ale niestety nie udało się. 5 do zbierania. Bardzo super, że tak szybko. Tutaj nic. Chociaż nie. To jest szczęście też w sumie. To jest w ogóle bardzo dobry item. Modyfikacje obrażenia są zmniejszone. Ok. Modyfikacje prędkości ataku. Ja bym poszedł na kryta. Czy ja zablokowałem te nożyczki? Nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Dobra, sprawdźmy, czy się... No, zrespił się jeden. To jest chyba ten pierwszopoziomowy, więc... Dobra, drugi się respi. No niestety, niedobry. Co bym chciał, żeby się trafiło? Na pewno... Jak to się nazywa? Ten item... Unikalne narzędzia? Nie. Kurde, jak to się nazywało? Ten item, wiecie, no co sprawia, że szybciej atakują nasze wieżyczki. I to też działa na ogrody. Kurde, no. Jak to się nazywało? Unikalne, ulepszone narzędzia chyba, tak. O Jezu, Jezu, dobra. Naprawdę. O! Łocie, panie.
Na, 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 na. O Jezu! To jest ten tier czwarty na 100%. Co on robi? Jakieś dziwne... A, i se umarł. No, to dużo zrobił. No, powiem tak, postać <laughs> nie za dobra. Tak mi się wydaje. I tu nie ma zbierania. Nie podoba mi się ten początek. W ogóle. Ta broń jaka jest w ogóle dobra. Jedna broń. Amazing, widzowie. Amazing. O Jezu, Jezu, dobra. Naprawdę nic się nie zrespiło. Czy ja mogę w ogóle jakoś zwiększyć tą szansę może? Nie, mogę chyba zwiększyć tylko ilość. A teraz... O, dobra, to jest tier czwarty. Tamten to był tier trzeci. Dawaj to, jest item. O, no to może taki nawet lepszy początek. Zobaczymy. Weźmy pancerz. Power Hammer, obuchowa żywiołowa. Trafienie wroga generuje pociski. Fajna, ale no nie na tą postać. Proszę was, tutaj idziemy pod... A może to też wziąć? Pilot żywiołowych. Mamy kiszkę. Nie, idę full. Full nożyce. Mam tylko dwie bronie. To mi się tak bardzo nie podoba. I mogłem wziąć węża. Ciężka mi się wydaje ta postać. Naprawdę, widzowie, to będzie tak lipne do wygrania. Dobra. Musi po prostu więcej ogrodów być, żeby się więcej tych respiło. Ja muszę w sumie cały czas podnosić te owocki, żeby mieć kogoś do pomocy. Kurde, tam był... No nic, no. Chodzi mi o to, że był... Ja i tak mam w następnej fali dziwnego ducha, więc... Żadne, ale to żadne nożyce się nie trafiają. O, to jest fala czwarta.
Mam dwa lifesteala aktualnie. Przeciwnicy mi ogólnie biją więcej, więc tak, widzowie, dokładnie tak. Jest bardzo dobrze, jak widzicie. Dokładnie tak. I żaden ten ham się nie respi. Żaden, ale to żaden. Żaden się nie respi. Ej, naprawdę. Żeby... Wow, pierwszy! Nie wierzę. Wow, jak cudownie, widzowie. Ja już nie jestem w stanie zabijać tych przeciwników. Jest taka lipa. Mam trzy bronie. Na fali piątej. Czajcie to. Jest taki przypał, widzowie. Jest taki przypał. Dobra, jest, zrespił się jakiś dobry. On tutaj, jak widać, poczyścił. Bez kitu, jak się zrespi taki dobry, to jest git. Ale jak się nie zrespi, żaden, to ta postać, no... Dlatego muszę mieć dużo tych owocków. O, tutaj tier czwarty, bardzo ładnie, bardzo ładnie, fajnie, podoba mi się. 5 do zbierania. Nożyce, pierwsza kolejność. Zbieranie. W sumie starczyło mi na wszystko. To mi zmniejszyło o jeden obrażenie, ale... Szybkość też mi się przyda. Max HP też jest git. Cztery bronie. No ja bym powiedział, że to bardzo słabo. Zwłaszcza, że mam jeszcze <laughs> zmniejszone obrażenia. Ja żadnych obrażeń nie wziąłem, ale no w sumie idę tylko pod to zbieranie. Co może nie jest też najlepszym pomysłem, chociaż zbieranie mi daje dodatkowe pieniądze i znowu się nie respi żaden. O, zrespił się jeden, tier drugi. Dobra, chyba tier, no tak, no. O, tu dwa się zrespiły, tier trzeci, pierwszy. No dobra, no już w miarę coś tam cisną, nie? No ale oczywiście już ich nie ma, bo żyją tylko 7 sekund. Brakuje im, nie wiem, wody, tlenu, fotosynteza i te sprawy. Dobra, nie zdążę tego drzewa zabić, przeciwników też nie. No 6 HP jest zbyt dobre, żeby nie wziąć. Nawet to zbieranie. Ja mam minus 100 inżynierii. Nie, chwila. 80% minus 100 inżynierii. No nie ma bata, że ja to nabiję. To jest akurat git. To też.
Ja mam 4 bronie, widzowie. To jest fala siódma. Ej, właśnie tu są jajcarze. No to świetnie. Amazing, po prostu. Oj, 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 tu jest jajko, jajko, dawaj, to jajko jest, nie ma jajka. Uuu, dobrze, że sobie w ostatniej chwili zdałem sprawę, co to za fala, więc aż tak źle nie było. Dobrze, że nie mam dziwnych opcji, bo też by było masakra. W sumie nie patrzyłem, czy mamy elitki, czy my mamy hordy. Zastanawiam się, co by było lepsze. No i świetnie się... Umieram, umieram. A, mój Boże. Dobra, jest item. Nie wiem, weźmy to. Weźmy 12 do obrażeń. Czy ja mogę dostać broń? No co to jest za... Co to są za sklepy? Przepraszam bardzo. Zbierania też nie mam jakoś dużo. To mi daj w ogóle... A, wsparcie, czyli zbieranie. No to jeszcze tym bardziej, jakbym to szybciej dostał, to tym więcej bym miał zbierania. O mój Boże, pomocy. Moje minionki, pomóżcie swojemu tatusiowi. Dobra, czyści. Uff. Dobra, zrobiło się trochę luźniej. Jak się zrespi taki gościu, to jest git. Jak się nie zrespi taki gościu, to już nie jest git. Dobra, teraz zrespiło się dużo takich gości. No to poczyścili mi. Ale bądźmy szczerzy. Jak ich nie ma, to jest taka... Ale to taka lipa, widzowie. Nie pytajcie się ogólnie, czemu to wziąłem. Jakoś tak wyszło. Biorę. Zbieranie jest mega git. Ale czy ja mogę dostać... Wow. Wow. Wreszcie będę miał 6 broni na fali dziewiątej. Oj, właśnie to jest fala dziewiąta, widzowie. O mój Boże. Ale będzie źle. Dobra, na szczęście się pojawił typ do czyszczenia. Ja mam małpkę. Chyba mam małpkę, więc się będę mógł leczyć z materiałów. Niekoniecznie też z moich tych. Chociaż lemoniada, dziwne żarcie, bym nie pogardził.
Dobra, dużo ich się tu porespiło. To też jest w sumie dobra fala, bo jest dużo przeciwników, a jak jest dużo przeciwników, to mamy spore szczęście, więc sporo tych będzie dropić. Sporo owocków. Ja bym też zwiększył swoje obrażenia, tak jakby nie patrzeć. Mam 11 obrażeń na tym itemie, więc no... Nie, jakby nie patrzeć, to tak jest. W ogóle ja chyba trochę nadużywam tego słowa, jakby nie patrzeć. O mój Boże. Umieram. Prawie. Daj 5 nakryta. 6 HP czy 10 do szczęścia? 10 do szczęścia. Wymieniam. Macka jest git. To też. Wymieniam. Nożyce, super. Niech się ich tu trochę narespi. Dobra, jakiś, no oczywiście, że pierwszy tier. Dobra, dwóch się zrespiło. Ej, właśnie, bo przecież przy podniesieniu jednego jest szansa, że nawet cztery mi się zrespią. Nie pomyślałem o tym, ale no tak jest. Dobra, i tu na pewno trzeba iść na unik na tej postaci. Mamy 20% więcej obrażeń zadawanych, chciałbym. Otrzymywanych. No postać bym powiedział, że dosyć trudna, nieciekawa. Jak się nam nie zrespi jakiś dobry kompan, ho, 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 tak jak teraz, to jest naprawdę słabo. A, zresp się jakiś super, proszę, błagam, ktokolwiek, cokolwiek. Pancerz, szans inżynieria. Biorę. Słoniątko będzie git, taczka, krzywe usta. I widzowie, zaraz wrócę. Dobra widzowie, jestem. Wziąłem sobie kolkę. Umieram, umieram, umieram. O mój Boże. Pomocy. Ja go nie zabiję. Jeszcze tu te hamony. Uniki. Jezu, jak ja tu jeszcze żyję. Dobra, zmutował, bardzo dobrze.
Ja teraz mogę tutaj uciec od niego. I tam... Jezu, czemu ty do mnie biegniesz? O, tam jest tier czwarty, szkoda, że nie poszedł do elitki. No i zmutowała na... O, jak tam poczyścił. Na elitki ewidentnie to nie jest postać. Są elity, shootbacks. Biorę, bo to mi daje zbieranie. 3 pancerza. Wiem, że pomidor jest ogólnie słabym itemem, ale byłem zmuszony. To bym też wziął, mimo że no bądźmy szczerzy, nie mamy dużej inżynierii, ale chodzi o to po prostu, że to jest szansa na to. To jest, będziemy mieli dużo tych owocków raczej. Jeśli ja nie zwiększę swoich obrażeń i swojej przeżywalności i na przykład szansy na unik, to ja nie widzę tej fali 20. O ile jak się trafi jakiś dobry ten gościu, ten mój plant, to jest całkiem git. Ale jeśli się nie trafi, to jest dość, bym powiedział, bardzo źle. I w ogóle ani razu nie widziałem robota. Więc ten item, nie wiem, chyba nie działa. A już tyle owocków podniosłem, to jest niemożliwe, że on się nie trafił. 10% szans to nie jest aż tak mało. 8 do zbierania. Myśli strażnika, nożyce. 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 Kurde, kajdany nie są złe. Wezmę je, bo to jest po prostu <laughs> szansa, żeby przeżyć falę 20. Bo to mi da zasięg, da 8 regena. Bądźmy szczerzy, 8 regena nie jest aż taką małą ilością.
Dobra, bardzo dobrze się pojawił całkiem wysoki tier tego, ale szkoda, że jakby nie patrzeć, nikogo praktycznie nie zabił, bo wszyscy przeciwnicy byli na... O, jest pierwszy raz ten robot. O Jezu, ile ja tu obrażeń dostałem. O Jezu. O mój Boże. Umieram. Widzowie, umieram, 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 umieram. Owocki, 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 owocki. Dobra. Szansa na unik koniecznie. Widzowie. Nie. Nie no, żartujecie sobie chyba. Co, taki krótki odcinek wstawię? No już się nie wyrobię, żeby go wstawić na 16 inny. Przepraszam was widzowie, ale no wyszło jak wyszło. No muszę taki odcinek wstawić, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Trzymajcie się widzowie. Nawet nie będę żebrał o łapkę ani subskrypcję. Trzymajcie się, cześć.